Skończyliśmy ten pierwszy sezon. Sukces. Sukces taki. I nagle tego. Spotkaliśmy się z ludźmi na dniu otwartym telewizji. Organizowali takie dni i tam byli tutaj z M jak Miłość, tutaj z Na dobre i złe. Tam różne siedzieli wszyscy, autografy dawali ludziom, bo pełno ludzi przychodziło. No i my tam byliśmy wszyscy artyści do zdjęć i do podpisywania. Ja mówię, patrzcie, słuchajcie, mówię do tych naszych. Ten pierwszy sezon, rany boskie, jakie cudo. I tego, i będziemy kręcić zaraz drugi sezon. I oni, no tak, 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 tak. Zaczęli kręcić ten drugi sezon. Ja słyszę, że coś tam się dzieje. Ja nic. Kręcą, ja nic. Skończyli, ja nic. Ja sobie myślę, Jezus Maria. Anka, byłam jedną, jedyną, jedniuteczką osobą ze wszystkich aktorów, statystów, epizodystów, operatorów i kogo by jeszcze, która nie wzięła udziału w drugim sezonie. Co sobie myśli taki aktor, aktorka? To tylko łbem tłucą ścianę.
No nic nie napisał dla ciebie Grębowicz.
Jezu! Jak ja się zmartwiłam, nie ukrywam, że mocno mnie to zabolało. Aż ze wstydu wstydziłam się między ludźmi chodzić. Wiecie, jak ja musiałam koszmarnie zagrać.